<clears throat> Cześć wszystkim. Dziś zajmiemy się ciągiem dalszym łańcucha zadań rozpoczętego przy misji Zmartwienia garbarza. Udajemy się więc znowu do Telmysa. Witaj. Cześć Telmysie. Wpadłem na wódkę, skoro zapraszałeś. Witaj, witaj, wejdź proszę. Muszę ci jeszcze raz podziękować za pomoc. Mało jest takich osób jak ty. No i wchodzimy do niego do domku. Coś tu gdzieś leży. Masz już narzędzia? Jeszcze nie, ale strażnik był u mnie ostatnio i powiedział, że wszystko w porządku. Niedługo można będzie odebrać sprzęt w magazynie w dokach. Cieszę się, że się wszystko ułożyło. Rzeczywiście, nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś skurczybyk zechce cię oskubać. Bez ciebie bym sobie nie poradził. Zaszlachtowaliby mnie albo uciekli z miasta. Prawdopodobnie. Jak pas? Wspaniały, dziękuję. O, ktoś nadchodzi, to chyba do mnie. Przepraszam na chwilę. Ile jeszcze mam czekać? Ja chcę już, natychmiast. Mówiłem ci, że wiesz, że dzięki mnie ta twoja buda może pójść z dymem albo jeszcze gorzej. Wylecisz na zbity pysk i tyle w temacie. Ty łajdaku, to moja żona. Niedługo może nią nie być. Obiecałem ci korzystne układy? Obiecałem. Te twoje układy to ja mam w dupie. Masz mało czasu, decyduj się albo nie będzie czego stąd zbierać. Niezadowolony mamrocze coś pod nosem. Kto to był? Urzędnik, Klein. Byk niech go chędoży. Gdybym za to nie poszedł za kratki, utłukłbym go gołymi ręcoma. Czego on dokładnie chce? Zachowywał się jak wariat. Mojej żony chce. Powiedział tak, podoba mi się twoja żonka. Daj mi ją na jedną noc, a masz załatwione mniejsze cło. Nie zgodziłem się, to teraz grozi. Cholera, nigdy nie wiesz, co cię spotka z ręki drugiego człowieka. Można to jakoś załatwić? Mam dosyć jego wizyt i boję się, co będzie jutro. Jak dobrze, że mam cię pod ręką. Pójdziesz do Saematyna w tej sprawie. Znajdziesz go we wschodniej części Trentis. Saematyn? To może być interesujące. Pójdę od razu. Mamy dobre układy z Saematynami, więc może rzeczywiście coś nam pomogą. Jeśli masz sprawę, pomóż z Aleksandrem. Ja jestem teraz zajęty. W porządku. Wolę Daweta. Słucham cię. Przyszedłem do ciebie, bo znam urzędnika, który opętany pragnieniem jednej kobiety zapomniał, że ma stać na straży porządku i sprawiedliwości. Bardzo dobrze, że do nas z tym przyszedłeś. Wskaż mi, który to, a porozmawiam z nim. Klein dręczy biednego garbarza Telmysa. Próbuje dobrać się do jego żony w zamian za nielegalne układy. Telmys się nie godzi na to, więc ten mu grozi. Rozumiem, w czym rzecz. Ta osoba jest zagrożeniem dla nas wszystkich. Z takimi jak on nie można zbudować sprawiedliwości i dobrobytu w kraju. Saematyni będą mieć go na oku. Zaraz go tu wezmę. Będzie musiał się wytłumaczyć. Dziękuję.
Witaj. Sarmatyn powiedział, że natychmiast poszuka urzędnika i z nim pogada. Wspaniale! Mam jeszcze jedną sprawę. Moja żona poszła coś załatwić przy miejskiej studni. Martwię się o nią. Ten niezrównoważony urzędnik może ją skrzywdzić. Idź do niej i każ jej wracać inną drogą do domu. Na imię ma Ulidę. Coś wymyślę, aby cię wynagrodzić. W porządku. Do studni daleko chyba nie jest. Szukamy jakiejś Ulidę. Aha, jest. Mąż ciężko pracuje, ja pomagam jak mogę, ale żyjemy biednie. Może w końcu wyniesiemy się do stolicy. Przepraszam, przychodzę od Telmysa. Ty jesteś Ulide? Tak. Coś się stało? Mąż się o ciebie martwi. Mówi, że jakiś typ może mieć na ciebie oko. Co on znowu za głupoty plecie? To długa historia, ale lepiej, żeby to mąż ci o tym opowiedział. Nie wracaj do domu tą samą drogą, co zwykle. Dobrze, pójdę dookoła przez targ. W sumie cały dzień czułam czyjeś spojrzenie na plecach. Aleś mnie pan strecha napędził. Wracam do twojego męża. Witaj. Uprzedziłem Ulidę. Powiedziała, że wróci do domu przez targ. Och, uspokoiłeś mnie. Ulidę ostrzeżona, a sam Sarmatyn szuka urzędasa. Słuchaj, był u mnie przed chwilą strażnik i powiedział, że towar jest gotowy do odebrania. Pójdziesz w moim imieniu jeszcze raz do doków? Jak wrócisz z narzędziami, to dam ci coś, co przypadnie ci do gustu. Po tym wszystkim jesteś pewny, że mi wydadzą co trzeba? Tak, ci portowcy mają w życiu kto co odbiera. Skoro tak, idę po te twoje narzędzia. To nie Flavio? Hehe, patrzcie, kto wpadł w nasze łapy. To jeszcze lepiej niż ten garbarz. Na niego. No samobójcy. I dlaczego niby biedny, pokorny druid miałby być lepszy od garbarza? Co oni mogą ode mnie chcieć?
Nie żyje. Jeszcze dycha choć ledwo. Gadaj, coś cię za jedno. A wypchaj się. Kto was nasłał, pytam się. Zabiorę tę wiedzę do grobu, hehe. No to odcinam mu palec. I co, myślisz, że jesteś straszny? Hehe, hehe. Mężczyzna wydaje z siebie ostatnie tchnienie. Odchodzimy. O, otrzymałem paczkę z narzędziami. Dobra, to wracamy do Fermysa. Ciekawe, jak zareaguje na ucięty palec. Witaj, zostałem napadnięty w magazynie przez jakieś zbiry. Na bogów, już nigdzie nie można czuć się bezpiecznie. Przepraszam, że przeze mnie ciągle musisz walczyć. Te plamy krwi ciężko będzie wyczyścić. Spokojnie, to były chuderlaki. Dobrze, że potrafisz walczyć. Oto twoje narzędzie. Ach, nareszcie. Dzięki ci po stokroć. A oto nagroda, tak jak obiecałem. Trzymałem go na czarną godzinę, ale tak mi pomogłeś, że zasłużyłeś. Niezły kamień. Wiedziałem, że ci się spodoba. To rubin. Pamiętasz dom, w którym znalazłeś ciało mężczyzny? Podobno niedługo ma się tam wprowadzić jubiler. Możesz spróbować sprzedać mu ten kamyk. Nie jestem pewien, czy chcę go sprzedawać. Ano, jest na co popatrzeć. Dam ci znać, jak jubiler się wprowadzi. Przyjdź do mnie za jakiś czas. Trzymaj się. I koniec kolejnego zadania. Otrzymaliśmy 1850 doświadczenia i taki oto piękny rubin. Cóż, to już koniec na dziś. Pamiętajcie, jeśli podobają się Wam moje materiały, zostawcie po sobie jakiś ślad. Komentarz, lajka, suba. To już dzięki na dziś. Dzięki za uwagę. Cześć!